Cześć kochani, miło mi powitać Was w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, dzisiaj porównamy sobie dwie pary popularnych butów, popularnych marek. Porównamy sobie EMU i porównamy sobie inuikii. Od kiedy pokazałam Wam, że kupiłam EMU, regularnie dostaję pytania, czy są śliskie, jak się sprawdzają, czy przemakają, czy polecam, czy jestem zadowolona, czy, czy używam. I tak samo od kiedy pokazałam Wam, że kupiłam inuikii, dostaję naprawdę regularnie pytania o jedną i o drugą parę butów, stąd mój pomysł na film, może komuś coś rozjaśni, może komuś coś pomoże. I słuchajcie, ja zacznę od EMU, dlatego że EMU mam dłużej. Oba modele moich par butów będą pod filmem, w opisie. Wszystko, model, kolor, rozmiar. Wszystko będzie. Zaczniemy od EMU. Ja, słuchajcie, będę trochę e, spoglądać na tutaj na notes, bo wypisałam sobie ich wady i zalety i nie chciałabym czegoś pominąć, chciałabym, żeby ten film był kompletny. Mm, jeśli chodzi o EMU, przede wszystkim EMU podobały mi się od zawsze i to jest moja pierwsza oryginalna para EMU. I tutaj powiem Wam od razu, że ja miałam X par podróbek, odpowiedników. W sumie nie, podróbek nie miałam, bo nigdy nie miałam, wiecie, z napisami EMU. Miałam buty w stylu EMU i uważam, że tych butów nie da się porównać z oryginałem. To jest totalnie coś innego, więc ja tutaj oceniam oryginał i wypowiadam się o oryginale i uważam, że wszystkie odpowiedniki, jakie miałam, wszystkie podobne buty do EMU, nawet się do nich nie umywają. I teraz tak, żeby było słodko, to zaczniemy od zalet. Oczywiście, jeśli chodzi o zalety, to słuchajcie, no model, który ja kupiłam, <laughs> bardzo mi się podoba. Po prostu wizualnie sprawia, że no ja aż, no mega mi się te buty podobają. Podoba mi się ich kolor, podoba mi się ich kształt, podoba mi się ich długość, podoba mi się to, jak wyglądają e, tak naprawdę z większością stylizacji. Uważam, że pasują naprawdę do wielu stylówek, czasami nawet do sukienek, wbrew pozorom. I jeśli chodzi o zalety, pomińmy już kwestię wyglądu, wezmę sobie jednego, bo są dość ciężkie wbrew pozorom. E, jeśli chodzi o zalety, to słuchajcie, ja w tych butach nie zmarzłam ani razu. To są naprawdę ciepłe buty, e, które nosiłam na dużych mrozach, w sensie, że chodziłam w nich. Miałam je w biurze, gdzie jest mega zimno i wiecie, siedziałam przez kilka ładnych godzin, gdzie no krążenie nie jest tak pobudzone. Nigdy nie miałam zimnych stóp mając te buty, więc one są naprawdę ciepłe. Tutaj w ogóle ten miś, ja nie uważam, żeby on się ubijał, chodzę w nich naprawdę regularnie i on jest, wiecie, taki puszysty, on się nie, nie zbija w taki, w taki mały, cienki puszek, tak jak w tych odpowiednikach. Kolejna kwestia, jeśli chodzi o EMU, słuchajcie, one są wygodne jak kapcie. To jest plus, ale może być też minus, bo czasami widać na ulicach dziewczyny, które nawet oryginalne EMU mają zadeptane i wygląda to strasznie. Natomiast ogólnie są to buty tak wygodne jak kapcie.
Jak macie, nie wiem, opuchnięte stopy, jak macie jakieś odciski i tego typu historie, emu Was nie zawiodą, bo są po prostu komfortowe jak kapcie. Kolejną zaletą emu, i ja teraz się, od kiedy mam inuikii, to się o tym przekonałam. Słuchajcie, emu się wkłada jak kapcie. Trzymacie sobie tylko tył i wsuwacie nogę bez żadnego problemu, noga Wam się wsuwa, no bo ten but jest szeroki, ta cholewka powiedzmy jest szeroka i tak samo tutaj e, miejsce na stopę jest dość spore. Ja akurat mam stopy wąskie i wypowiadam się, jeśli chodzi o moje doświadczenia. Emu nadają się do długogodzinnego noszenia, do wielogodzinnego noszenia. Naprawdę możecie mieć je cały dzień na stopach, nie poci się w nich stopa, nie marznie i wiecie, nie macie takiego uczucia, że chcecie je zaraz zdjąć. Ale są to buty, które też mają swoje wady, do których teraz przejdę, ponieważ uważam, że emu no mają kilka wad, jeśli chodzi o ich taki całokształt. Po pierwsze, pomimo tego, że są to buty piękne, to o te buty trzeba dbać. Trzeba je impregnować. Ja wiecie co, impregnowałam przed każdym początkiem sezonu, impregnuję swoje emu takim, że tak powiem, pierwszym lepszym sprayem e, wodoodpornym, który sprawia, że te buty, buty są wodoodporne. Ja bym powiedziała wodooporne, bo nie wierzę w to, że chodząc po dużych kałużach czy po chlapie te buty by nie przemokły. I o te buty trzeba dbać. Jeśli na przykład macie na nich sól z chodników, to trzeba to wyczesywać, trzeba to wymywać. Ja nie ukrywam, że nie chodzę w tych butach, jak jest mokro, nie chodzę, kiedy jest plucha, kiedy jest deszcz, kiedy jest chlapa, bo mi jest po prostu ich szkoda. Nie wiem, jak na tym kolorze wyglądałyby takie zacieki z soli. Obstawiam, że mogłoby to być dość trudne do usunięcia. Także są to buty piękne, ale o te buty trzeba dbać, o te buty trzeba się troszczyć i martwić i nie są to absolutnie buty na każdą pogodę. To nie są buty wodoodporne. Jeśli je zaimpregnujecie, ok, mogą być wodooporne, ale one Wam przemokną, to nasiąknie, to jest normalne i naturalne. Kolejna wada, o którą Wy mnie dopytywałyście i tutaj jestem w stanie Wam w stu procentach przytaknąć i potwierdzić, emu nie nadają się do noszenia z krótkimi skarpetkami, bo po pierwsze, jak wyciągacie stopę, to skarpetki zostają w bucie, ale krótkie skarpetki też podczas noszenia po prostu schodzą do buta. Na pewno znacie to nie tylko na podstawie emu. Więc tutaj jedynie długie skarpetki, takie wiecie, za kostkę podciągnięte i nie ma problemu. I jeśli chodzi o krótkie skarpetki, tutaj przejdę do ostatniej wady, ale dla mnie do jednej z największych, ponieważ jedną z głównych wad dla mnie tych butów jest to, że o nie trzeba dbać. <laughs> A drugą jest to, że jeśli nałożycie cienkie skarpetki i wyjdziecie w tych butach, to Was obetrą. Mówię oczywiście o sobie. Ja, słuchajcie, mm, nie przychodziło mi do głowy, jak takie mięciutkie, cieplutkie papuśki mogą obgryźć nogi, bo one mi po prostu nogi obgryzły. I słuchajcie, właśnie założyłam krótkie skarpetki, wsiadłam szybko do taksówki, umówiłam się z koleżanką na spacer.
Wtedy mi jeszcze nie zdążyły te skarpetki jakoś mocno zejść, natomiast słuchajcie, te buty mnie tak obgryzły, tak mnie obtarły, że moje futro w środku było czerwone od krwi. Goiło mi się to jakieś dwa trzy tygodnie i słuchajcie, dzieje się to za sprawą tego, że mój model, mimo tego, że jest mięciutki, on tutaj ma usztywnienie i to jest plus i minus. Ma usztywnienie, dlatego że dzięki niemu te buty się tak nie rozklapciają, wiecie o co chodzi. O tym, co mówiłam Wam wcześniej. One nie, nie stracą tutaj formy, zobaczcie, są sztywne, ale właśnie to mnie obtarło i słuchajcie, stwierdziłam, że wybaczam Wam. Wybaczam Wam, daję Wam jeszcze jedną szansę i na początku sezonu emu ponownie mnie obtarły. Okej, miałam dłuższą, ale cienką skarpetkę, natomiast dla mnie no takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. I teraz e, nie zdarza się to, dlatego że wiem po prostu, jakie skarpetki nosić do tych butów. Natomiast tak, emu mnie obtarły i jak ktoś by mi to powiedział, to bym sobie pomyślała, jakim cudem, przecież to takie papuśki, mięciuśkie, komfortowe i to wszystko jest prawda, ale zależy od modelu. Jeśli model ma usztywnienie, to musimy odpowiednio dobierać skarpetki. Tak jak powiedziałam, ja teraz już znam je bardzo dobrze, wiem, do czego je nosić, kiedy je nosić i jakie skarpetki nakładać, więc ta sytuacja nie ma miejsca, ale dla mnie to jest dość duża wada, że takie komfortowe buty potrafią tak obgryźć do kości. Więc to była y, moja taka szybka charakterystyka emu, to były moje spostrzeżenia co do tych butów. Jeszcze tylko powiem, że jeśli chodzi o sezon wiosenno-letni, to ja po prostu wypycham je tutaj papierami od środka i tak samo tutaj, żeby ta cholewka nie straciła kształtu i przechowuję w oryginalnym pudełku. I nic się z nimi, wiecie, nie dzieje. A na sezon wyciągam, impregnuję yy, i noszę. I to jest to, tylko że tak jak po- powiedziałam, powtórzę raz jeszcze, ja ich nie noszę w mokre dni. No dobra, słuchajcie, teraz przechodzimy do charakterystyki inuików. Ja moje inuiki sprawdziłam, przetestowałam w Alpach, one miały premierę w Alpach, ale od kiedy e, tam je nosiłam, to chodzę w nich bardzo często, regularnie i twierdzę, że jestem w stanie o nich się naprawdę super wypowiedzieć. Otóż w Alpach sprawdziły mi się fenomenalnie, były wysokie, wysokie mrozy, były naprawdę niskie temperatury, yy, ale słuchajcie, ja w tych butach ani razu nie zmarzłam. Tak samo jak w Inuikach. Leciałam w jedną, w drugą, w nich samolotem, stopy mi mega spuchły, bo były ciężkie warunki. I naprawdę były to komfortowe buty, w których moja stopa była ogrzana, ale nie przegrzana. Nogi mi się tak samo w nich nie pocą. I wiecie co, na przykład po całym dniu jazdy na desce ja nie wchodziłam w kapcie. Ja wkładałam te buty, bo są tak komfortowe i tak otulające. Tutaj myślę, że jeśli chodzi o wygodę, no to, to i jedne, i drugie są naprawdę wygodne.
Kolejną zaletą Inuików dla mnie jest to, mówię o swoim modelu, który zobaczcie jest taki mm, jakby woskowany, jest to, że te buty nie przemakają. Właśnie chodziłam w tych butach po chlapie, po takim błocie pośniegowym, no mogę powiedzieć, że po kałużach. Wiecie, oczywiście nie brodziłam w nich tak kilku godzin, ale przechodziłam i te buty mi nie przemokły, nic w ogóle takiego nie miało miejsca, ani razu mi nie przemokły, a umówmy się, mogły. Plusem Inuików jest też to, że chodziłam w nich na gołą stopę, do krótkich skarpetek, do długich skarpetek i ani razu mnie nie obtarły czy nie obgryzły. E, kolejnym plusem tych mojego konkretnie modelu jest to, że o nie nie trzeba dbać. Po pierwsze, ich nie trzeba impregnować, ale po drugie i może przede wszystkim te buty jak się zabrudzą, wystarczy, że przetrzecie je mokrą ściereczką, e, czy nawet mokrym papierem toaletowym i one są już czyste i gotowe do dalszej drogi. W moim odczuciu te buty pasują do wielu stylizacji, tutaj podobnie tak jak emu, po prostu bardzo mi się podobają. Zarówno z dresami, wiecie, taki comfy style, zarówno z jeansami, taki bardziej miejski look, bo w moim właśnie odczuciu te buty mają taki miejski charakter, ale też do sukienek czy eleganckiego płaszcza. Ale to nie wszystko, słuchajcie, te buty też mają swoje wady. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że przez to, że jest to wiązanie, ja na początku za każdym razem jak ja nakładałam, to je wiązałam i dociskałam, co jest plusem, bo możemy fajnie to wyregulować, że te buty, nie wiem, w wysokim śniegu, śniegu Wam nie spadną i faktycznie trzymają się stopy, ale jest to uciążliwe, kiedy zdejmujecie buty na przykład pięć razy i musicie wiązać. Teraz już poszłam po rozum do głowy i sobie zrobiłam taką bardziej trwałą kokardę, e, której nie muszę za każdym razem wiązać. I tu słuchajcie, jest właśnie moje spostrzeżenie, e, co może być wadą, ale oczywiście nie musi. Jeśli na przykład wiązałybyście te, wiązałybyście te buty regularnie, ja bym się obawiała tutaj o to wykończenie, że to może popękać, bo czasami takie sytuacje mają miejsce. Nie wiem, czy to by popękało, ale na to uczulam, bo faktycznie różnie może być. E, dlatego ja się cieszę, że znalazłam sobie taki sposób, że po prostu nie wiążę ich cały czas. Kolejną wadą Inuików, słuchajcie, jest to, że tych butów nie wkłada się szybciutko. Musicie się schylić, kucnąć, naciągnąć te buty e, na stopę, dlatego że one są troszeczkę zgrabniejsze niż emu, ale przy tym węższe. Co za tym idzie, no musicie się trochę, nie powiem nagimnastykować, bo to nadal nie jest nie wiadomo jaka, nie wiadomo jaki trening, e, ale nadal są to buty, które już trzeba wsunąć, które trzeba dociągnąć do stopy, czasami zawiązać. I tutaj podobnie jak w przypadku emu, są to buty, które nie tolerują krótkich skarpetek. Są to buty, przy których krótkie skarpetki Wam zjadą na same paznokcie u stóp, a jak wyjmujecie stopę z krótkimi skarpetkami, to skarpetki zostają w butach. Nie ma szans. One tak samo są moim zdaniem, w moim odczuciu tylko do noszenia z długimi skarpetkami. Także mam nadzieję, że pokrótce przedstawiłam Wam te dwie pary butów i teraz przechodzimy do podsumowania, do mojej oceny. Gdyby ktoś mi zabrał te dwie pary butów i zapytał, które kupię, to powiedziałabym, że obie pary.
Ale nie są to pary, które nie mają wad. W pierwszej kolejności zdecydowanie na sto procent, pomimo tego, że są droższe, zdecydowałabym się na inuikii. Pozwolę sobie je odstawić tutaj na moje notatki emu. Inuikii są o wiele zgrabniejszymi butami, w moim odczuciu bardziej, o zobaczcie, w moim odczuciu bardziej miejskimi, pasującymi do większej ilości takich miejskich stylówek. Mm, są to buty nieprzemakające, przynajmniej mi jeszcze nie przemokły. E, nie trzeba ich impregnować, nadają się na każdą pogodę, są równie wygodne jak emu, plus coś, co dla mnie jest mega istotne, w nich kieruje mi się wygodniej niż w emu, bo one nie są takie szerokie, są po prostu zgrabniejsze, nie ma co ukrywać. Natomiast emu też są idealnymi butami w góry, w śnieg. No wiecie, ja częściej korzystam z emu chodząc na spacery z Mariuszem, kiedy jest sucho, bo są po prostu szybsze do nałożenia, tak jak mówiłam, i równie komfortowe jak inuikii, także ja jestem zakochana w Inuikach, Inuiki skradły moje serce, natomiast nie zmienia to faktu, że emu kocham również. Uwielbiam te obie pary, te mają troszeczkę więcej wad, ale z kolei niższą cenę. Są szersze, więc może byłyby bardziej wygodne dla osób, które mają szerszą stopę. Ciężko mi się postawić w sytuacji innych osób, dlatego ja moje podsumowanie i moje porównanie mm, uważam za kompletne z mojej strony. E, kocham obie pary, pierwsze kupiłabym inuikii, e, natomiast do emu też bym wróciła. Uważam, że to są super buty na lata, i jedne i drugie, i jestem z nich tak samo zadowolona. Także e, chcę, żebyście wiedzieli, wiedziały, że obie, obie pary są super, obie pary mają wady e, i niektóre z nich trzeba pielęgnować. Także słuchajcie, takie jest moje podsumowanie, jeśli chodzi o te dwie pary butów. E, jestem bardzo ciekawa, czy macie któreś z nich, jakie są Wasze wrażenia, czy może nad którymi z nich się zastanawiacie. Ja, słuchajcie, mogę śmiało powiedzieć, że moja szafa butowa na zimę jest kompletna, mam dokładnie to, czego chciałam. Marzyłam o emu wiele lat, o oryginalnych emu wiele lat. Kiedyś nie mogłam sobie na nie pozwolić, teraz mam już któryś sezon i kocham niezmiennie. Inuikii to było moje marzenie od kilkunastu lat, jak tylko je zobaczyłam w, na wystawie w Niemczech. Cieszę się, że się wreszcie na nie zdecydowałam i nie żałuję ani złotówki. Wiadomo, oczywiście warto polować na promocję. Jedna i druga para butów to nie są najtańsze buty, natomiast wiem i mam nadzieję, że posłużą mi na lata. Także to tyle ode mnie. Dajcie koniecznie znać, czy ta recenzja, czy to porównanie było dla Was jakkolwiek przydatne. No i czy macie którąś z tych par butów i jakie jest Wasze zdanie, jaka jest Wasza opinia.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Nagadałam się, zasapałam się. E, zostawcie mi kciuka w górę, jeśli podobał Wam się ten film, jeśli podobało Wam się takie porównanie. I jeśli chcecie więcej porównań albo macie pomysł na porównanie tych rzeczy, które ja mam, e, to jestem ciekawa, możecie zostawić swoje propozycje w komentarzach. Także ja już kończę, widzimy się w kolejnym filmie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie to zwykły, domowy, klasyczny vlog. Także do zobaczenia we vlogach. No i co? I wszystkiego dobrego Wam życzę. Pa!